Grupa Orlen bardzo uważnie analizuje perspektywy rozwoju rynku i rozszerzenia portfolio produktów. Takie stwierdzenie znajdziecie w wielu branżowych serwisach i jest to odpowiedź przedstawiciela polskiego koncernu na pytanie, czy Orlen zamierza wejść we współpracę technologiczną z Williamsem. Do tej pory Orlen był obecny w Formule 1 i w Williamsie tylko w tej sferze promocyjnej, w sferze reklamowej. Natomiast gdzieś niżej cały czas jest ten wątek technologiczny, ten wątek, który moim zdaniem warto podjąć, można się na nim wiele nauczyć, ale również wypromować. Czy to możliwe, że Orlen w niedługim czasie zostanie dostawcą paliw, jak również olejów i smarów dla zespołu Williamsa? O tym i o kilku innych tematach porozmawiamy sobie już za chwilę, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, 18 maja, Daniel Biały, Echa Padoku. To, co widzieliście przed chwilą, to przygotowania Daniela Ricciardo do weekendu wyścigowego w Monako. Daniel wybrał się na ten tor, mimo że nie jest on jeszcze oddany do ścigania, ale widzimy tam w tych obrazkach przygotowania do weekendu. W zasadzie wszystko jest już gotowe i to jest chyba odpowiedź Daniela Ricciardo na te przygody, które spotkały go w trakcie Grand Prix Australii. Tam, nie mając pełnej wiedzy na temat tego, jak wyglądają pobocza toru, Daniel Ricciardo bardzo wcześnie zakończył udział w tym weekendzie wyścigowym, co było dla niego bardzo dużym rozczarowaniem. Kierowcy poświęcają dużo czasu na zapoznanie się z torem i taka wycieczka na tydzień przed pierwszą sesją na torze może kierowcy dać już pierwsze informacje na temat tego, co się zmieniło, jeżeli chodzi o samą nawierzchnię toru, jeżeli chodzi o jakieś nierówności, które znajdują się na torze. Oczywiście w tym materiale widzimy również inne samochody. To nie jest taka sesja, która pozwala kierowcy w pełni zapoznać się z torem. Taki spacer po torze na pewno zostanie wykonany w przeddzień rozpoczęcia ścigania w Monako, czyli w środę, ale kierowcy lubią wiedzieć pewne rzeczy z dużym wyprzedzeniem, lubią mieć więcej informacji od rywali, bo to zawsze może zostać wykorzystane w trakcie rywalizacji. Monako przed nami, a teraz słowo na temat tych informacji dotyczących Orlenu, o tym, że Orlen może wkrótce wejść we współpracę technologiczną z Williamsem. Tutaj wrócę jeszcze do tych przygotowań do tego sezonu, czy do tego okresu, kiedy było bardzo wiele niewiadomych i wokół Orlenu i wokół osoby Roberta Kubicy, wokół tej całej umowy sponsorskiej. Muszę przyznać, że ja byłem sceptyczny, jeżeli chodzi o to zaangażowanie Orlenu. Nie będę tutaj udawał, że byłem osobą, która to przewidywała, bo jak pamiętacie z moich materiałów, te kwoty, które się pojawiają przy wsparciu Roberta Kubicy, nigdy nie miały miejsca, jeżeli chodzi o sponsoring indywidualny. Ja mówiąc wtedy o tej umowie jako taką dodatkową możliwość, czy dodatkowy argument zapodawałem właśnie tą współpracę technologiczną, że świetnie byłoby wejść w tą współpracę technologiczną, bo ona przyniesie Orlenowi wymierne korzyści na długo po tym, jak Robert Kubica przestanie rywalizować w Formule 1, bo takie wejście w Formułę 1, współpraca technologiczna to jest coś, co trwa lata i przynosi efekty na lata. No i takie pytanie zostało w ostatnim czasie skierowane do przedstawicieli Orlenu i w odpowiedzi otrzymaliśmy, że Orlen zastanawia się, czy Orlen bada możliwości współpracy technologicznej. Oczywiście pojawia się tutaj możliwość dostarczenia paliw dla zespołu Williamsa i tych wszystkich dodatkowych rzeczy, które są związane z pracą jednostki napędowej. Mnie zaskoczyła nieco jedna z wypowiedzi, która pojawia się w tych publikacjach, bo czytamy, że norma jakościowa paliwa do Formuły 1 określana przez FIA może pokrywać się z normą dla benzyn drogowych. Z technicznego punktu widzenia jest zatem możliwe stworzenie paliwa, które byłoby wykorzystywane przez zawodników Formuły 1. Należy jednak pamiętać, że dopiero rozpoczęliśmy współpracę z zespołem ROKiT Williams Racing. Jest zbyt wcześnie, by oceniać potencjał w tym obszarze i deklarować produkcję przez PKN Orlen specjalnych paliw do bolidów. No i tą wypowiedź można interpretować bardzo różnie, bo z jednej strony jest chęć zbadania tego kierunku, z drugiej strony mamy takie asekuracyjne stwierdzenie, że my cały czas to badamy, to jest bardzo wczesny etap i kolejne stwierdzenie, że teoretycznie jest to dość proste. I to <laughs> ja bym się skupił właśnie na tym stwierdzeniu, że teoretycznie jest to dość proste. Oczywiście no, są producenci, którzy te paliwa, oleje dostarczają, więc jest to technicznie możliwe. Z drugiej strony są to firmy obecne w Formule 1 od bardzo, bardzo wielu lat. Orlenu tam nie było. Słowo na temat paliwa używanego w Formule 1, bo z materiałów Shella szczególnie dowiadujemy się, że to paliwo używane w Formule 1 w 95-9%, tu różne informacje się pojawiają, różne cyfry, jest zbliżone do paliwa drogowego. I rzeczywiście w roku 2011 Ferrari wykonało taką próbę na torze. Fernando Alonso usiadł w jednym z bolidów. Najpierw przejechał okrążenie na paliwie używanym w Formule 1 w tej specyfikacji Formuła 1, a potem wziął zwykłe drogowe paliwo i wykonał kółko. No i porównano wyniki, no były pewne różnice, szczególnie w zakrętach. Fernando Alonso mówi, że czas odpowiedzi na naciśnięcie pedału gazu był nieco inny, nieco gorszy w przypadku paliwa drogowego, ale on zaasekurował się tym, że te mapy używane do pracy jednostki napędowej nie były zoptymalizowane do tego paliwa i to jest bardzo ważna informacja, do tego za chwilę wrócimy, ale należy pamiętać o tym, że w roku 2014 bardzo dużo zmieniło się, jeżeli chodzi o jednostkę napędową. Ja teraz przytoczę wypowiedź Tima Gossa, który w roku 2013 był technicznym McLarena i on właśnie rozmawiając z Peterem Windsorem na temat tego, czego możemy spodziewać się w 2014 roku, na temat tej rewolucji, która się dokonała, powiedział bardzo ciekawe słowa. W sumie to wszystko sprowadza się do paliwa i kaloryczności. Jedyną rzeczą, która wytwarza energię w samochodzie, jest paliwo. Część zostanie wykorzystana do zasilenia wału korbowego, a pozostała część zostanie zamieniona na energię elektryczną i wykorzystana później. To, do czego zmierzasz, to wyciągnięcie tak dużo, jak to tylko możliwe z każdej kropli paliwa. Więc wydajność paliwa gra ogromną część w całościowej formie nowej jednostki napędowej, która będzie wykorzystywana w przyszłym sezonie. Słuchajcie, od 2014 roku ta współpraca producenta jednostki napędowej z producentem paliw, smarów jest bardzo, ale to bardzo istotna. I nawet jeżeli w 99% to paliwo jest zgodne ze specyfikacją paliwa drogowego, to ten 1% potrafi zrobić ogromną różnicę, co widzieliśmy na przestrzeni lat. Widzimy, jak sprawność tych jednostek, jak moc tych jednostek się zmienia, mimo że konstrukcyjnie nie przechodzą one jakichś rewolucyjnych zmian i wszyscy po cichu gdzieś mówią, że to właśnie dostawcy paliwa wykonują fantastyczną robotę, pomagając producentom jednostek, pomagając zespołom osiągać takie niesamowite rezultaty. Pamiętajmy o tym, że taka próbka paliwa jest pobierana z samochodu po każdej sesji. FIA bardzo skrupulatnie bada, czy w tym paliwie nie znajdują się niedozwolone komponenty. Jeszcze dodam jedną rzecz, ta cała historia ze spalaniem oleju, tutaj również producenci tych komponentów odegrali bardzo ważną rolę. Za każdym razem ta specyfikacja paliwa, oleju musiała się zmieniać, musiało to wszystko grać z jednostką napędową, żeby nie doszło tam do niekontrolowanego spalania, żeby nie dochodziło tam do jakichś problemów właśnie w komorze spalania, coś co mogłoby wpłynąć nie tylko na formę samochodu, ale również na żywotność jednostki napędowej, mogłoby po prostu dojść do szybszego zużycia czy uszkodzenia takiej jednostki, co przy ograniczeniu tych dostępnych elementów byłoby bardzo, bardzo kłopotliwe. Ważna rzecz w tym temacie. Orlen, żeby współpracować z Williamsem na tym polu dostawy paliwa, musiałby wejść w bardzo bliską współpracę z Mercedesem, z dostawcą jednostki napędowej. Tutaj Williams nie ma dużej roli do odegrania. Pytanie, czy Mercedes chciałby wejść z Orlenem w taką współpracę, bo przecież Mercedes ma potężnego partnera w postaci Petronasu i ta współpraca Mercedesa i Petronasu jest mocno eksponowana w zasadzie przy każdej okazji. Mercedes mówi, Petronas bardzo mocno nas wspiera i odwrotnie. I mimo tego, że Williams jako dużego partnera miał ze sobą Petrobras, inny koncern petrochemiczny, to choć Petrobras pojawiał się na poszyciu bolidów Williamsa, to Petronas był dostawcą paliwa w tej nowej erze jednostek hybrydowych, więc droga Orlenu, nie odbierając czy nie ujmując niczego technicznie, technologicznie polskiemu koncernowi, do tego, żeby współpracować z Williamsem w tej sferze technologicznej, myślę, że jest długa kręta i nie tylko kwestie techniczne, ale również kwestie polityczne są tu bardzo ważne. Polityczne w sensie tej współpracy, tej geopolityki w Formule 1. Nie odbiegajmy od toru w świat zwykłej polityki, choć to tutaj też, jak za chwilę usłyszycie, jest istotne, czy ma pewne znaczenie. Więc podsumowując, ja byłbym całym sercem za tym, żeby Orlen poszedł w tą współpracę z Williamsem, tą technologiczną, współpracę z Mercedesem, bo to wszystko przełożyłoby się dla Orlenu na ogromną wiedzę, no i pewnie w kolejnych latach również promocję. To, czego Orlen by się nauczył przy Formule 1, mogłoby zostać wykorzystane w kolejnych latach przy produkcji paliw chociażby drogowych. Wiemy o tym, że te jednostki używane w Formule 1, te jednostki hybrydowe są niesamowicie sprawne. Również dzięki temu, jak wygląda ta mieszanka paliwa, która jest przygotowywana. Jeszcze jedna rzecz, która teraz mi przyszła do głowy, no tak naprawdę Mercedes musiałby odkryć przed Orlenem bardzo dużą część tej tajnej wiedzy, wiedzy mocno skrywanej, jak dzisiaj działa jednostka napędowa. Na pewno szczegóły dotyczące technologii Turbo Jet Ignition musiałyby zostać przekazane, tego specyficznego sposobu spalania, który do niedawna był używany tylko w przypadku jednostek zasilanych olejem napędowym. Więc widzimy, że jest bardzo wiele elementów, które musiałoby zagrać, na które Mercedes musiałby się zgodzić, żeby Orlen mógł być dostawcą paliwa dla zespołu Williamsa. Ale ja byłbym za tym, żeby Orlen, nawet jeżeli nie pójdzie w paliwa, poszedł we współpracę z Williamsem. Tam jest również bardzo duży obszar do nauki, jeżeli chodzi o ogniwa. Williams jest jednym z pionierów, jeżeli chodzi o produkcję ogniw, był dostawcą takich układów dla Formuły E, więc tutaj też te alternatywne sposoby zasilania pojazdów dla Orlenu, myślę, że wiedza na ten temat byłaby bardzo cenna. Wspominałem o polityce i o Petrobrasie, no i tutaj prezydent Brazylii ponownie zaskoczył wszystkich po tej deklaracji, że w ciągu 6-7 miesięcy powstanie ogromny kompleks w Rio, na którym Formuła 1 już w 2020 roku będzie się ścigać. To pojawiły się informacje, że prezydent Brazylii chce uciąć współpracę pomiędzy Petrobrasem a McLarenem. Ta umowa zawarta na 5 lat ma być warta 150 milionów funtów i w zasadzie gdyby się prezydentowi Brazylii udało to zrealizować, to miałby środki i zmusić Petrobras do udziału w tym przedsięwzięciu budowy toru w Rio, to miałby środki potrzebne do budowy tego toru. Tam koszt toru jest wyceniany na około 200 milionów dolarów, 150 milionów funtów, jak przeliczymy, to praktycznie jesteśmy gdzieś w tym zakresie potrzeb związanych z budową tego nowego toru, no ale to chyba jest kolejne zagranie polityczne. Nie wiem dokładnie, co się dzieje na tym politycznym rynku w Brazylii, ale jak widać, takie ruchy związane ze sportem, z Formułą 1 nagle stały się bardzo popularne. Wspominałem o tym, że Alonso wykonał w 2011 roku taki test właśnie porównawczy pomiędzy zwykłymi paliwami Shella a paliwami używanymi w Formule 1, ale teraz Alonso zajmuje się czymś zupełnie innym. On przygotowuje się w zasadzie już, to jest ostatnia prosta, jeżeli chodzi o przygotowania do startu w Indy 500. No wczoraj odbył się tak zwany Fast Friday, tam kierowcy już z pełną mocą jednostki napędowej próbowali wykonać to najszybsze okrążenie. No niestety Fernando Alonso Nie jest w dobrej pozycji przed kwalifikacjami i przed tym wyścigiem. Fernando Alonso traci dość dużo, jeżeli chodzi o tą prędkość maksymalną utrzymaną na dystansie czterech okrążeń, więc no to będzie trudny na pewno weekend dla Fernando i ten, i kolejny oczywiście. Indy 500 to nie tylko najszybszy samochód, to również wiele innych elementów, trochę szczęścia, trochę taktyki, która może się przydać, ale z tak kiepską dyspozycją samochodu, trzeba to otwarcie powiedzieć, Alonso nie ma wielkich szans, ma dużo niższe szanse niż w tej swojej pierwszej próbie, ale poczekajmy, zobaczymy. Alonso trochę się obawia tych dzisiejszych kwalifikacji, czy uda się pojechać na tyle szybko, żeby się zakwalifikować i żeby zakwalifikować się na wysokiej pozycji, no ale zaczekajmy, jak to wszystko będzie wyglądało w ciągu następnych kilkudziesięciu godzin. Nieco lepiej od Fernando Alonso spisuje się Gosia RDS. W W-Series już drugi weekend wyścigowy trwa, jeżeli chodzi o tą serię. Gosia w trakcie pierwszego weekendu zaliczyła bardzo, myślę, dobry występ. Gosia obawiała się tego pierwszego występu, mówiła, że ten samochód jeszcze nie jest jej tak dobrze znany jak inne samochody, którymi się ścigała. Mówiła o pracy opon, mówiła o tym, jak zachowuje się układ hamowania. To wszystko nadal ma być dla niej taki etap nauki. No a w ten weekend w trakcie treningów 9., potem 7. pozycja i ten dystans do tych najlepszych już nie jest tak duży jak w trakcie tego pierwszego weekendu wyścigowego. Kwalifikacje Gosia zakończyła na 10. miejscu, no i dzisiejszego popołudnia usiądzie ponownie w samochodzie i zmierzy się z rywalkami już w trakcie wyścigu, już o punkty. Trzymajmy kciuki. Widać, że Gosia bardzo ostrożnie podchodzi do tej rywalizacji. Ja rozmawiałem z nią trochę jeszcze przed startem tego sezonu. Ona miała pewne cele i powiem Wam, że nie będę zdradzał szczegółów, ale ta dyspozycja pasuje niejako do tego, co Gosia zakładała, więc wszystko idzie moim zdaniem w dobrym kierunku. Myślę, że usłyszymy parę słów od Gosi też po tym występie w trakcie tego weekendu i myślę, że te nasze zdania się pokryją, a jeżeli nie, jeżeli Gosia będzie miała inne zdania, no to też trzeba będzie się z tym zgodzić. Słowo na temat Williamsa. Williams w trakcie weekendu w Barcelonie wykonał świetną akcję promocyjną. Mówi się o tym, że Formuła 1 jest daleko od fanów, że to jest bardzo hermetyczny sport. Liberty Media jako jeden z takich kluczowych punktów dotyczących wejścia w ten sport powiedziała, że, czy zapisała nawet, bo pojawiły się takie dokumenty, że jednym z głównych celów wejścia w Formułę 1 jest przybliżenie fanom tego sportu. No, robi się to na bardzo wiele sposobów, a Williams wybrał najprostszy. Wybrał polskiego kibica, który wyróżnił się tym, że przygotował swój własny projekt koszulki, wręczył mu weekendową przepustkę do padoku i dzięki czemu ten polski kibic mógł zobaczyć i dotknąć w zasadzie wszystkiego, co jest do dotknięcia. Był w garażu, widział samochód. Świetna akcja, za którą Williamsa należy pochwalić i tylko życzyć sobie, żeby inne zespoły postępowały w ten sam sposób. Przyciągnięcie kibica czy przybliżenie kibica do Formuły 1 to jest co może przełożyć się na sukces całej serii. Ta hermetyczność działa dobrze w zasadzie dla żadnej serii. Widzimy na przykładzie W Series, jak władze tej nowej serii starają się przybliżyć kibica, spełnić każde życzenie. Jeszcze niedawno nie był dostępny lifetime, ten lifetime już się pojawił, pewnie kolejne elementy przybliżające kibiców do tego sportu będą się pojawiać. Również za tym moim kanałem, za tym moim 12-letnim doświadczeniem z Formuły 1 stoi właśnie to, żeby pokazać Wam Formułę 1 z nieco bliższej perspektywy, żeby pokazać Wam rzeczy, które gdzieś umykają temu światowemu przekazowi, który dociera do nas z ekranu telewizora, bo jest tam wiele innych rzeczy, które kamera pomija, ale one są niezwykle istotne, składają się na cały ten sport. Na koniec coś dla ludzi, którzy potrzebują może trochę motywacji, może znaleźli się w nieco gorszym momencie w swoim życiu. Każdy takie momenty ma. Robert Wickens w 2018 roku w sierpniu doznał bardzo poważnego wypadku w trakcie rywalizacji na torze IndyCar. No i ten facet, mimo tego, że doszło do poważnych uszkodzeń kręgosłupa, do w zasadzie paraliżu dolnej części ciała, przeszedł operację, podjął się rehabilitacji i chciałbym, żebyście zobaczyli, jak ta jego rehabilitacja przebiega. Są dwa sposoby na radzenie sobie z takimi trudnymi sytuacjami. Niektórzy uciekają, zamykają się w ciemnym pokoju, z dala od świata, próbują powrócić do normalnego świata, do normalnego funkcjonowania, gdzieś tam w perspektywie do rywalizacji sportowej. Inni wręcz odwrotnie, stają przed aparatem, przed kamerą i chcą pokazać całemu światu, jak ta ich walka wygląda. Robert właśnie wybrał ten drugi sposób powrotu do pewnej sprawności, bo ta energia, która dociera z zewnątrz, te dobre słowa kierowane przez fanów chyba są dodatkowo tym, co motywuje do dalszej pracy. Ja już nie będę więcej mówił, bo myślę, że te obrazki, które za chwilę zobaczycie, przemówią same za siebie. Często brakuje nam inspiracji. Niech ten fragment, który przed wami, będzie dla was taką inspiracją. No ja patrząc na Roberta, w zasadzie jestem pełen podziwu dla tego, co robi i te moje codzienne problemy, patrząc na jego walkę, gdzieś stają się nieco mniejsze, nieco mniej istotne. Chciałbym, żebyście również wyciągnęli z tego filmu coś ciekawego dla siebie. A teraz już kończę, zostawiam was z Robertem i z tą jego niesamowitą walką. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.
Hey everybody, I just wanted to take the time to send you guys a quick note. It's obviously been a long time since I've posted anything on social media, but I just wanted to say that all of your kind words and all of your positivity has meant the absolute world to me and my family. I'm in rehab now, trying to get back to <laughs> 100% as quickly as possible, but I don't know what the future holds for me. It's going to be a very long road to recovery, and all I can say is I can promise you guys that I'm going to work as hard as possible and train as hard as possible to make sure I'm back in a race car as quickly as possible.
I pull mine like all the way around. So I mean, initially you'll get maybe you get like a little red, a little bit of redness.
Yeah, see,
Perfect.
Yeah, I got all the way down
You get a pretty tall torso too.
Yeah, a little bit longer torso.
I have a shorter torso.
Yellow line, you can do it. Pull that guy. Good. You got it. Yes, good stuff. Way to finish.
It's a little bit more clean with that locker. You want to get that one, you go a little bit more forward. That way you can kind of like lean into it. Does that make sense? Like lean forward.